Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl. Polecam. Joanna Lamparska. Zamek Sarny, niegdyś Schloss Scharfeneck, to miejsce stworzone dla przyjemności, to miejsce dla artystów, dla kompozytorów i dla tych, którzy lubią kosztować pysznych rzeczy. Początki zamku Sarny to XVI wiek, ale perłą tego obiektu jest ta barokowa kaplica z wizerunkami świętego Jana Nepomucena. Słyszycie, jaka tu jest akustyka? Koncerty w tym miejscu to niezapomniane przeżycie. Takie rzeczy tylko na Dolnym Śląsku. Zapraszam, Joanna Lamparska.